Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie już po tytule, zapraszam Was na filmik dotyczący cery, a właściwie to jak utrzymać ją w dobrym stanie. W tym filmiku podam Wam takich 5 trików, dzięki którym po prostu Wasza cera będzie wyglądać bardzo ładnie, bez makijażu, bez podkładu czy też korektora. Jeżeli chodzi o mnie, to ja nigdy nie miałam jakichś większych problemów z cerą, jednak powiem Wam szczerze, że kilka miesięcy temu, w zimę, przybyło mi trochę tych niedoskonałości, ponieważ jeszcze właśnie przed zimą w ogóle się nie interesowałam pielęgnacją, używałam tego, co po prostu mi wpadnie w ręce. Natomiast w momencie, kiedy przyszło mi trochę tych niedoskonałości, stwierdziłam, że chciałabym się w tym temacie bardziej zagłębić. No i od tamtej pory, że tak powiem, troszkę wiem o tej pielęgnacji, dlatego chciałabym się właśnie całą moją wiedzą podzielić właśnie z Wami na tym filmiku. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do dalszej części filmu. Po pierwsze, wydaje mi się, taki najważniejszy krok, jeżeli chodzi o cały wygląd cery, jest dobranie swojej własnej pielęgnacji. Dobranie pielęgnacji nie jest takie proste, jak się wydaje, ponieważ każdy ma inny typ cery. Niektórzy mają cerę suchą, naczynkową, wrażliwą, przetłuszczającą się bądź mieszaną. Tak więc no tutaj wiecie, komuś może się sprawdzić jeden produkt, a kogoś może uczulić. W moim przypadku było tak, że kiedyś moja siostra poleciła mi serum i jej się ono sprawdzało świetnie, wszystko było ok, a w moim przypadku po prostu mnie uczuliło. Tak więc jeżeli chodzi o dobranie pielęgnacji, to jest to dosyć długi i złożony proces na zasadzie prób i błędów, bo wiadomo, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy jakiś produkt nam się sprawdzi, czy też nie. I dalej nie możemy zapominać o żadnych elementach w pielęgnacji. Jak już mamy dobraną całą pielęgnację, no to często po prostu po jakimś tam czasie zapominamy, bądź nie chce nam się używać powiedzmy peelingu te 2 razy w tygodniu, czy też maseczki. Jednak jest to naprawdę dosyć ważne, jeżeli chcemy naprawdę utrzymać naszą cerę w takim fajnym stanie, żeby tych niedoskonałości było jak najmniej. Tak więc jest tam naprawdę mnóstwo osób, które zapominają często o tym peelingu albo robią go raz na miesiąc. Jest on bardzo ważny w momencie, kiedy chcemy właśnie pozbyć się martwego naskórka, tak żeby inne produkty, na przykład kremy, lepiej się właśnie w tę cerę wchłaniały. I jeżeli chodzi jeszcze o pielęgnację, to ważne jest zwracanie uwagi na składy różnych kosmetyków. Najlepiej dobierać sobie kosmetyki, które mają naturalne składy, nie z jakimiś substancjami chemicznymi, które zamiast nam pomóc, to pogorszą stan naszej cery, mogą ją podrażnić. Niestety niekiedy jest tak, że kosmetyki, które mają świetne składy, nie są zbyt tanie i właśnie tutaj się wiąże kolejny punkt, czyli nieważna jest ilość, ale jakość. Lepiej mieć mniej kosmetyków, które rzeczywiście mają świetne składy, niż 1000 ze składami bardzo średnimi. Ale oczywiście nie zawsze tak jest, że produkty, które mają rzeczywiście dobre składy, są drogie. To, że mają dobre składy, nie równa się, że właśnie są drogie. To jest naprawdę bardzo różnie. Właściwie to zależy to w zupełności od marki, ale jak mówię, najważniejsza jest jakość i ja się o tym przekonałam dopiero właśnie na przestrzeni kilku miesięcy, tak więc Tutaj taka porada ode mnie. Jeżeli chodzi jeszcze o ten punkt dobra pielęgnacja, to ważne jest dokładne oczyszczanie twarzy, zarówno rano, jak i wieczorem. Niestety to oczyszczanie twarzy w tych porach jest takie średnie, ponieważ rano jesteśmy jeszcze nierozbudzeni, a wieczorem zwykle nam się nie chce tego robić, ale jest to naprawdę bardzo ważne, ponieważ po całym dniu te bakterie jednak osadzają się również na naszej twarzy, tak więc o tym też nie można zapominać i nie można robić tego niedokładnie, jeżeli po prostu chcemy, żeby nasza cera nie miała niedoskonałości, bo właśnie od niedokładnego oczyszczania zwykle robią się głównie po prostu jakieś niedoskonałości. Ok, więc pierwszy punkt, jeżeli chodzi o pielęgnację, mamy za sobą, teraz drugi, czyli zadbajmy o brwi. Żeby wyglądać ładnie bez makijażu, nie tylko musimy zająć się naszą cerą, ale również poszczególnymi partiami całej twarzy. Na początku tutaj dam brwi. Oczywiście chodzi tutaj o regulację brwi, ponieważ brwi podkreślają nasze rysy twarzy. Wygląda to bardziej estetycznie, tak więc jeżeli macie ciemne brwi, no to wiadomo, że tę regulację trzeba robić częściej, przynajmniej ja tak mam. Natomiast jeżeli macie trochę jaśniejsze, no to wiadomo, że ten odstęp czasowy jest trochę większy. Trzeci punkt to są usta, czyli niezapominanie o peelingu do ust, a także o balsamie. Wiadomo, że jeżeli z kimś rozmawiamy, to ta osoba na początku patrzy właśnie na nasze stan cery, potem na brwi, oczy i właśnie usta. Jeżeli mamy po prostu takie suche, to to wygląda, jakbyśmy byli chorzy, no i po prostu to nie wygląda dobrze. Więc nie zapominajmy właśnie o tym balsamie, a w szczególności w zimę. Jeżeli chodzi o balsam, to mogę Wam polecić tutaj Blistex, bardzo go lubię i mogę Wam go naprawdę bardzo polecić, możecie go dostać na przykład w Rossmannie. A jeśli chodzi o peeling, to polecam Wam z Selfie Project, jest to taki cukrowy peeling do ust. Ja go kupiłam już chyba rok temu i mam nadal bardzo dużo w tym małym opakowanku, tak więc naprawdę mogę Wam go bardzo polecić. Peeling też jest ważny do ust, ponieważ dzięki temu one są większe, są takie bardziej ukrwione, tak więc o peelingu też zarówno do twarzy, jak i do ust nie zapominajmy. No i przechodzimy do czwartego też bardzo ważnego punktu, czyli niedotykanie twarzy w ciągu dnia. Jest to naprawdę mega ważne, ponieważ w ciągu dnia mamy mnóstwo bakterii na rękach i tak dalej. I wiecie, często tak po prostu bez namysłu dotykamy właśnie twarzy i przez to te bakterie z rąk trafiają właśnie na twarz i potem właśnie robią się niedoskonałości i tak dalej, i tak dalej. Jest to dość trudne, ponieważ wiadomo, że nie będziemy cały dzień myśleć, żeby tylko nie dotknąć twarzy, bo czasami robimy to po prostu bezwiednie. Natomiast no, warto już sobie taki nawyk wprowadzić do życia, żeby jednak tej cery nie dotykać.
Tak samo jest w przypadku telefonu, gdy rozmawiamy przez telefon, to też nie dotykajmy ekranem o policzek, bo na ekranie też jest mnóstwo bakterii, jak wiemy. I ostatni, piąty punkt, jeżeli chodzi o ten filmik, no to przestanie jeść dużo słodyczy, jeść więcej owoców, warzyw i pić dużo wody. Oczywiście to nasza dieta bardzo wpływa na stan naszej cery. Jeżeli chodzi o owoce, to mogę Wam polecić, żebyście dużo jedli truskawek i arbuzów, bo one mają bardzo dużo takich witamin, które sprzyjają w ładnym wyglądzie cery. Natomiast oczywiście przestanie jeść słodyczy, no tylko tak się mówi, a to nie jest takie proste. Sama jestem tego przykładem, ponieważ ja mam z tym ogromny problem, nie powinnam jeść słodyczy jakoś bardzo dużo, a są takie momenty, kiedy po prostu potrafię zjeść dwie czekolady, paczkę cukierków i nadal chcę jeść. To jest naprawdę niedobre, nie tylko dla naszej cery, ale dla ogólnie organizmu. Tak więc po prostu warto przerzucić się z jakiejś tam słodyczy na owoce. Oczywiście nie w jakiś gwałtowny sposób, że nie jemy już w ogóle słodyczy, bo wiadomo, że potem tak czy inaczej człowiek jest bardzo uległy pokusom i potem po prostu dalej będzie jadł te słodycze, tak czy inaczej. Tylko po prostu jeść ich mniej, bo no akurat to nie jest aż takie trudne, żeby sobie odmówić w dniu powiedzmy więcej cukierków czy coś takiego. No i picie dużej ilości wody też wiadomo, że jest dobre nie tylko, jak już powiedziałam, dla cery, ale dla całego organizmu. Dzięki temu wasza cera będzie taka bardzo gładka, taka napięta, coś takiego. Ja o tym właśnie niedawno słuchałam i rzeczywiście jak piję więcej wody, to czuję, że ta cera jest taka bardziej taka promienna, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No i posłuchajcie, to już jest koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że te 5 trików Wam pomoże w zachowaniu fajnej cery, żeby ona była taka bez niedoskonałości i żeby nakładanie podkładu nie było Waszą rutyną już. Ja kiedyś w ogóle jeszcze słyszałam o takim fajnym coś w rodzaju powiedzonka, że dobra pielęgnacja to jest najlepszy podkład dla cery. I rzeczywiście jest to prawda. Tak więc mam nadzieję, że wszyscy będziemy się tego trzymać, bo jednak podkład jest w moim przypadku czymś, czego nienawidzę. Często nakładam to powiedzmy do zdjęć, czy też do filmów. Nie wiem, w sumie nie do końca myślę, że tego potrzebuję, ale czasami się po prostu z tym lepiej czuję, ale chcę też sobie wyrobić taki nawyk, żeby na przykład filmiki już nie nagrywać makijażu. Mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda. Zobaczymy. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. No i do zobaczenia. Pa, pa!